Dobra, kochani, tu już mam wszystko porobione, podłączony zasilacz, w sumie dwa zasilacze są połączone. Połączyłem tutaj tego z tym. No i powiem wam tak, wszystko jest podłączone, płyta Endera, wyświetlacz L C D z wgranym oczywiście odpowiednim firmware'em. I teraz tak o, ja jeszcze tego nie podłączałem. Wybuchnie czy nie wybuchnie, zaraz się przekonamy. Podłączam mu, słuchajcie, dwieście dwadzieścia tutaj z tyłu. No i przekonamy się, czy to zadziała. Tutaj jest, słuchajcie, dwieście dwadzieścia, dwadzieścia cztery wolty wyjście, dwadzieścia amperów, wydajność. Także tutaj na, tą, na te grzanie dziewięć amper w zupełności wystarczy. No i uwaga, podłączam. Wywali korki. W tle leci Metallica, nie wiem, czy mnie nie YouTube zaraz nie będzie tam, wiecie, krzyczał, że a, leci coś tam. Dobra, trzy, dwa, jeden, kurde, boję się. Chwila, moment, muszę to mocniej wepchnąć. Ja pierdzielę, jedną ręką się kręci ciężko. Słuchajcie, nie robię pauzy, położę sobie tylko telefon na kolanach i to wepchnę, bo nie mam siły jedną ręką to tak złapać. Słuchajcie, włączyło się. Działa. <laughs> Super! Słuchajcie, tu jest tak o, dwanaście woltów, cztery i pół ampera. Tak jak mówiłem, dwadzieścia, dwadzieścia amper. Co ciekawe jest, tutaj wychodzi z tego, z tej płytki dwanaście woltów tutaj na tej wtyczce. I zobaczcie, są trzy czerwone, trzy czarne. Ja sobie podłączę tak o. Tutaj są dwa wentylatory, czyli jeden czarny, jeden czerwony od jednego, jeden czarny, jeden czerwony od drugiego. I tym sposobem będę miał zasilanie z tej płytki dwunastowoltowej tych dwóch wentylatorów. Jeden będzie chodził centralnie, ustawię sobie to w ten sposób. Tutaj tą płytę taką będzie wiało, a drugi, a drugi właśnie. Zastanawiam się, można go zamontować gdzieś z drugiej strony? Można, bo tam są otwory technologiczne na tej płycie tutaj. Więc można się tutaj wkręcić tym wentylatorem. Faktycznie. I załóżmy tak o, ten będzie wpuszczał, a tamten będzie wyciągał, nie? No i na górę idzie oczywiście, słuchajcie, teraz co? Cała ta mm, płyta grzewcza. Także ja zrobię pauzę, zamontuję tą płytę, złożę to i pokażę wam, jak to mniej więcej będzie wyglądało. Ale przed tym zapytam się was, co tutaj jest nie tak podpięte jeszcze. Jest źle, jeżeli chodzi o kwestię dwieście dwadzieścia woltów. Jeżeli ktoś jest uważny, jeszcze podpowiem trochę, zrobię takiego kadra. Jest jedna sprawa źle.
Ten zasilacz jest ok. No dobra, już tak podpowiadam. Ten nie jest ok. Co jest nie tak w podpięciu tutaj tych kabli? Chociaż, że działa. Także na razie robię pauzę i zakładam tą górę. Słuchajcie, przerwało mi tam nagrywanie, to dogram drugą część. Po prostu zmontuję to w O B S-ie. Pokażę wam tako. Tu już jest to złożone wszystko. Z tyłu pójdzie ten kabel od tego stołu. Sobie jeszcze go tam jakoś złapię trytytką ładnie, żeby on się trzymał. Słuchajcie, wyświetlacz oczywiście będzie zamontowany w takiej tutaj formie, o, pod kątem. Na razie tylko tak o leży. Wszystko jest w środku już tam podpięte, jak widzieliście. Na tej pierwszej części ustawiłem czterdzieści stopni, słuchajcie. Headbed. No i słuchajcie, mamy czterdzieści jeden stopni. Czy to grzeje? <laughs> Ja pierdzielę, grzeje elegancko. <laughs> Kurde, po złożeniu tej obudowy to jeszcze w ogóle będzie coś piękniejszego, bo tu idzie taki panel i ktoś mi fajnie w komentarzu podpowiedział, że ja tutaj mogę te ledy jakoś fajnie wykorzystać, co są na płycie. I można by tutaj się pobawić w takie coś bez problemu. Mhm. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Powiem wam tak, no już praktycznie jestem na końcówce. Także wszystko działa perfekcyjnie, zamknięte w obudowie. Dwa zasilacze, jeden dwanaście woltów, drugi dwadzieścia cztery wolty. Mówię, tutaj miejsce na jakieś swoje przyrządy, żeby sobie majstrować na tej płycie. Czy tu można hotem też operować? Kurde, jak najbardziej. I taka ciekawostka. Jak jest przenoszona temperatura na tą obudowę? Powiem wam, że na razie tutaj jest chłodniutkie, nic nie czuję. A to jest dopiero czterdzieści stopni. Ustawmy, słuchajcie, siedemdziesiąt. Nie no, dotykowy ekran jest po prostu kapitalna sprawa. Może od, od razu odpowiem. siedemdziesiąt. Słuchajcie, on teraz będzie grzał do siedemdziesięciu. Może odpowiem jeszcze na jedno pytanie. Ktoś mnie się pytał tam w komentarzu, dlaczego nie pod starszą płytę, tak? Ponieważ ten wyświetlacz to jest zamknięty firmware, on tylko ma y, pliki do płyty cztery dwa dwa i cztery dwa siedem, także niestety na starszej płycie tego wyświetlacza nie, zainstala-, nie zainstalujecie. Tak to sobie Creality wymyślił. No i cóż na to poradzić. Tylko trzeba yy, na tym firmware'ze bazowym się posiłkować. Także powiem wam, mi się i tak to podoba, fajne to jest. Tutaj jeszcze są wentylatory. Słuchajcie, tu jakbym wentylatory podpiął. Ja tu jeszcze mogę wentylatorami sterować. Przecież te dwa wentylatory, teraz sobie tak pomyślałem, one są na dwanaście woltów, nie? Okej. Jakaś przetwornica step down i można sobie sterować wentylatorem.
Czajcie bazę? Z poziomu dotykowego ekranu. Tymi dwoma tutaj dziarami, co są z boków. Nawet dwa można połączyć. Ale coś pięknego. Oh my fucking god. Tego nie przewidziałem. I to jest kolejny taki zarąbisty feature. Teraz bym tutaj mógł sobie łączyć wentylator, nie? Haha. Dobra, działa. Ile? sześćdziesiąt dziewięć. No, siedemdziesiąt. Jak tutaj spód? Ja pierdzielę, nic się nie grzeje. Słuchajcie, myślę, że ta obudowa, te sprężyny, które zastosowałem tutaj pod spodem, z tymi podkładkami, one robią taką no, dosyć w sumie fajną izolację. Tak to wygląda. Przepiękny projekt, naprawdę przepiękny projekt. Aż jestem sam zaskoczony, że tak to fajnie się wszystko układa. Dobra, teraz odpowiedź na ten komentarz do tej części pierwszej, którą tam nagrywałem. Co było nie tak w połączeniu? Nie było uziemienia podłączonego pod zasilacz ten dwadzieścia cztery wolty. Także działa to fantastycznie, słuchajcie. Wyłączę teraz chłodzenie. Gdzieś tutaj było, tylko trzeba wyjść stąd. Prepare. No i tutaj mamy ten, tą gwiazdeczkę, nie? I popatrzcie się, zero stopni. Odłączone jest już grzanie stołu, także on się teraz będzie studził, ale powiem wam, że siedemdziesiąt stopni już ręką dotknąć. Nad tym można prasować. Nad tym można prasować. Serio wam mówię, jakbyście położyli tutaj kawałek jakiegoś materiału malutkiego, to możecie sobie to wyprasować. Tak jest gorące. Wow! Działa to fantastycznie. Patrzcie się, temperatura spada sześćdziesiąt siedem stopni. I teraz jeszcze taka głupia myśl mnie naszła. Żeby szybciej płytę wystudzić, mógłby być też jeszcze jakiś tutaj taki płaski wentylator, który by wiał pod spodem, nie? Ale dobra, już nie wydziwiam. Projekt i tak wyszedł zajebiście fajnie. <laughs> Na obudowie ze Switcha, ja pierdzielę. Tego się nie spodziewałem w życiu. No i co, napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. To będzie tutaj pole na jakieś tutaj robocze swoje elementy, takie do działania z tym podgrzewaczem. Jakieś, nie wiem, topniki, yy, <clears throat> lutownice, groty i tak dalej. Żyć nie umierać. Przepiękne. Dobra, kończę, nie jaram się. Pozdro, trzymajcie się.